Witam serdecznie wszystkich spod znaku Skorpiona w tym rozkładzie kart Tarota na nadchodzący tydzień. Mam nadzieję tutaj, że karty będą łaskawe i powiedzą, co fajnego się wydarzy. Jeżeli nie zrobiliście tego wcześniej, zachęcam do subskrypcji kanału. Jeżeli chcecie się ze mną skontaktować, jest link pod filmikiem do mojej strony internetowej. Zachęcam i zapraszam. Mamy tutaj siłę, mamy rydwan, mamy króla kielichów, sprawiedliwość, dziesiątkę mieczy, dużo, dużo takich mocnych kart. Mamy szóstkę mieczy i mamy także wieżę. A kartą, która będzie tak łączyła to wszystko, jest dwójka denarów. Ja nie mówię tak łączyła, ale to jest karta taka przewodnia, taki przewodni wpływ na ten tydzień i dwójka denarów mówi o tym, że będziecie się zastanawiali między dwoma drogami, między dwoma wyborami. I z reguły to nie są takie wybory, że albo robić coś, albo nie robić coś, tylko albo zrobić to tak, albo zrobić to tak. Więc tutaj taka myśl będzie. I widzę tutaj, że w przeciągu tygodnia będziecie nawet się tutaj dużo przemieszczali, więc może będzie dużo rzeczy, które trzeba będzie robić poza domem, gdzieś tutaj podjechać, coś takiego zrobić, może do pracy trzeba będzie gdzieś indziej jeździć niż zazwyczaj, albo więcej tych kursów robić, coś takiego. Więc tutaj to będzie, ale także mamy kartę siły, która wskazuje, że i kartę Króla Pucharów, że te rzeczy, które będziecie robili, to co macie postanowione, że będziecie robili, będziecie robili dobrze i będziecie robili tak naprawdę z emfazą, z taką siłą, z tym, że będziecie wkładali w to całych siebie, tak? Więc tutaj taka pozytywna rzecz, która wskazuje, że no nie będziecie nic robić na pół gwizdka. Może to będzie jakieś takie postanowienie wasze, albo te zadania, jakie, czy odpowiedzialności, czy inne tutaj rzeczy do zrobienia będą wymagały od was takiego pełnego skupienia i pełnego oddania, ale to będzie szło całkiem dobrze. Jednak tutaj jedna rzecz, znaczy no w sumie jedna rzecz, ale w kilku kartach rozłożona, pokazuje, że też będziecie musieli sobie poradzić z jakimś kryzysem. Pojawi się sytuacja, która zmąci ten taki normalny tryb tygodnia, pojawi się znienacka i trzeba będzie to zaadresować. I tutaj właśnie to jest ta wieża i to jest też ta tutaj dziesiątka mieczy. I karta sprawiedliwości. Karta sprawiedliwości w tym momencie nie wskazuje na to, że to będzie jakaś sprawa sądowa czy coś takiego. Jest marna szansa, że to będzie o tym mowa, ale wskazuje bardziej na to, że jak spojrzycie na to trochę z boku, to dojdzie to w końcu do Was, że ta rzecz musiała nastąpić prędzej czy później, tak? To musiało dojść do skutku, to musiało się zdarzyć, tylko akurat wybrało, że się zdarzy teraz.
I może pomimo tego, że będziecie wiedzieć, że to będzie, że to się i tak wydarzy, tak? To i tak ten może kryzys, ten problem, takie zdarzenie, no trochę nieprzyjemne ono będzie tak czy inaczej i trzeba będzie sobie z nim radzić. To, że wiedzieliście w głębi serca, że to i tak się wydarzy, ale po prostu o tym nie myśleliście. I tak to będzie zaskoczeniem, tak? I tak to będzie coś takiego, na co nie będziecie w pełni przygotowani, nawet jeżeli wcześniej jakoś próbowaliście się na to przygotować. To widzę, że ostatecznie w pełni będziecie czuli, że jednak to nie byliście w 100% dokładnie na taki obieg tutaj wydarzeń przygotowani całkowicie, więc tak. I tutaj ta kwestia będzie z tej dwójki denarów właśnie, że będziecie się ostatecznie pod koniec jeszcze tygodnia, bo to nie będzie najwyraźniej rozstrzygnięte, to może będzie się ciągnęło jeszcze dalej, będziecie się zastanawiali, jak sobie z tym problemem poradzić, co zrobić, czy zrobić tak, czy tak, będą możliwości. To ja nie mówię, że będą tylko dwie możliwości, tak? Ja pokazałem, że są dwie, może być ich kilka, tak? Ale będziecie się zastanawiali, jeszcze nie będziecie w pełni zdecydowani, na jaką drogę tutaj działania i jakie rozwiązania zastosować, aby w pełni sobie z tym poradzić. I to na szczęście jest coś, tak, co będzie faktycznie was dotykało tutaj, wasze życie i będzie wpływało na nie i będziecie musieli coś w tym temacie zadziałać, ale nie wydaje się, żeby to było coś, co będzie aż tak bardzo w waszą codzienność uderzało. To jest coś takiego troszkę z boku bardziej, tak się wydaje. Tutaj szóstka mieczy na to wskazuje, że to jest coś takiego troszkę oddalonego, co też oddalaliście trochę w myślach sobie i my wiedzieliście, że się wydarzy, ale nie wiedzieliście kiedy, ale też to nie jest to, że to wywróci wasze życie do góry nogami teraz, tak? Z reguły takie zmiany, które tutaj one może wyglądają strasznie, karta wieży i karta dziesiątki mieczy, one to nie są najpiękniejsze i też najbardziej pozytywne karty na świecie, ale one też wskazują na to, że ta zmiana musiała nastąpić i że po tym będzie już lepiej, tak? Że to coś, ta wieża, która była, ona się chwiała, ona musiała runąć, no ale w końcu runęła. To, co się popsuło, to się popsuło, ale teraz będzie można na nowo na przykład budować drugą, tak mówiąc alegorycznie. Więc może nawet z tego coś całkiem, no nie powiem, że całkowicie dobrego, ale też takiego lepszego powstać na tych gruzach tej zakończonej kwestii, tego, co się no rozpadło, tak, ostatecznie. Więc tak, wszyscy moi spod znaku Skorpiona tutaj Tydzień będzie no taki intensywny, tak? Bo będzie tutaj dużo takiej pracy włożonej w to, na czym będziecie się skupiać, tak? Czy to właśnie na pracy, czy na jakichś innych obowiązkach, ale też musicie się przygotować, że coś tutaj dostaniecie może jakąś informację, albo faktycznie się wydarzy przy was podczas waszej wachty, że coś pójdzie nie tak, coś w końcu się posypie i się skończy i pomimo tego, że wiedzieliście, że tak musiało być ostatecznie, że tak to musiało się skończyć, tylko pytanie kiedy, tak? Więc tutaj przygotujcie się na to, żeby to nie było żadnym jakimś tak aż takim zaskoczeniem, to i tak pewnie będzie zaskoczenie, ale żeby potem móc aktywnie działać i budować coś innego na tym, co zostanie, tak? <laughs> Więc tu jest rozkład dla Was na nadchodzący tydzień. Jeżeli będzie pomocny, to bardzo się cieszę i mam też wielką nadzieję, że zobaczymy się przy następnym. Dzięki. Pa!